Ty się nie boisz sytuacji samej w sobie, na przykład tego, że partner cię zostawi ym, i tej sytuacji, z którą się będziesz y, musiała zmierzyć, czy tego, że zabraknie ci pieniędzy i nie zapłacisz rachunków. Nie boisz się tej sytuacji konkretnie. To, czego my się tak naprawdę boimy, to są nasze emocje, z którymi będziemy się musiały zmierzyć w momencie, kiedy ta sytuacja się wydarzy. Bo jaka sytuacja by nie była trudna, my zawsze znajdujemy rozwiązanie. Czy było kiedyś tak w Twoim życiu, że coś się nie rozwiązało, albo że się rozstałaś i coś się złego stało? W sensie, no jesteś tu, to nie umarłaś. Najbardziej przerażające w tym wszystkim były Twoje emocje, ten ból, ten lęk, ta złość. Nie samo wydarzenie, bo Ty do-, dokładnie wiedziałaś, co zrobisz, a jak nawet byś nie wiedziała, to się dowiesz. I to jest ważne, ponieważ jeżeli my zaczniemy pracować z naszymi emocjami, jeżeli my zaczniemy używać różnych narzędzi, zaczniemy ukochiwać siebie, uzdrawiać nasze rany, nasze cienie, pracować z tym, to nasz, nas coraz mniej zaczną przerażać nasze emocje i nasza pojemność na emocje i różne sytuacje zewnętrzne się powiększy. Nie będą nas one przerażały, bo to jest tak, na pewno masz coś takiego, co cię kiedyś przerażało, po prostu jak myślałaś o tym, to się trzęsłaś, a teraz to robisz jak gdyby nigdy nic, tak jak mycie zębów. I to nam się poszerza. I wiesz, dlaczego są ludzie, którzy osiągają ogromne sukcesy i im się udaje? Dlatego, że te osoby świetnie umią zarządzać swoimi emocjami i mają uspokojony układ nerwowy, a jak nie mają, to wiedzą, jak go szybko doprowadzić do porządku, bo to jest tak naprawdę bardzo proste i szybko to można zrobić. I ich pojemność na sytuacje stresujące jest coraz, coraz większa i dlatego te osoby mogą przyjąć więcej na przykład pieniędzy, więcej osiągnięć, bo z naszą pojemnością jest tak, że to nie jest tak, że my przyjmujemy więcej pieniędzy, bo każdy powie, ja chcę więcej pieniędzy, kto by tak nie powiedział. Ale z przyjmowaniem więcej pieniędzy, więcej obfitości, równocześnie jest więcej bólu, więcej cierpienia, więcej lęku i więcej wszystkiego. I chcę Ci powiedzieć, że to, co teraz Ty masz w swoim życiu, jest dokładnie zgodne z Twoją pojemnością na tego typu doświadczenia i sytuacje. Nigdy nie dostaniesz więcej, niż jesteś w stanie przyjąć. Więc jak zaczniesz pracować z emocjami, jak zaczniesz pracować z układem nerwowym, to wszystkiego zacznie przychodzić do ciebie więcej. Lepsze relacje, więcej pieniędzy, więcej sukcesu, więcej przyjemności, też więcej bólu i tak dalej. Będziesz musiała głębiej w siebie zaglądać, bardziej w swoje cienie, ale ty będziesz odważniejsza, ty się tego nie będziesz bała, bo po to tu jesteśmy, żeby się rozwijać, a nie stać w miejscu i narzekać. Trzeba zmienić percepcję na to, co pozytywne. To, co polecam wprowadzić na już, jak mycie zębów, to jest wdzięczność i dziękowanie za to, co jest tu i teraz, a nie zwracanie uwagi na brak, bo energia idzie za uwagą. Jeżeli my skupiamy uwagę na tym, co nam nie wychodzi, na tym, czego nie mamy, na problemach, będziemy mieć ich więcej. Jeżeli zaczniesz zwracać uwagę na to, co masz, będziesz miała tego więcej.